Witajcie, moi drodzy, zapraszamy Was na naszego kampa, który odbędzie się od piątego do ósmego czerwca.
Na Mazurach. Czeka na Was masa atrakcji, warsztaty taneczne, warsztaty fotograficzne oraz warsztaty mindfulness, czyli takie warsztaty medytacyjne.
Oprócz tego gry zabawy, spływ kajakowy oraz pool party.
Ognisko integracyjne i masa, masa, masa różnych gier integracyjnych.
Nasz obóz jest dog friendly, będzie z nami biała i czarna.
A nasza chata jest na wyłączność, mamy tam siedem pokoi, basen, saunę, jacuzzi, siłownię, rowery. Wyjazd rozbijamy na trzy równiutkie raty, dlatego śpieszcie się, ponieważ już siedemdziesiąt procent miejsc jest zarezerwowanych, zostały ostatnie miejscówy.
Ten obóz jest skierowany tylko dla kobiet.
Żeby się zapisać na kolejną edycję, tą czerwcową, to tutaj macie link do naszej strony i trzeba zgłosić się przez formularz zgłoszeniowy, dla, na którym podajemy wszelkie informacje, jak się zapisać.
A Wy wbijajcie na tą drugą aplikację.
Bo mamy takie super różowe, bombowe, e, rozdawki i właśnie tam niedługo pojawi się taki konkursik, gdzie do zgarnięcia będzie taka super bluza. Do zobaczenia!